Cześć, witam serdecznie na moim live'ie. Mam nadzieję, że mnie widać, że słychać i że się nagrywa. Wracam chyba po jakichś 3 latach do prób nagrywania na żywo. Wcześniej po jakichś 3 razach <laughs> się poddałam, zrezygnowałam, bo za dużo stresu mnie to kosztowało. Ale mam nadzieję, że wszystko dzisiaj będzie dobrze. Co wpływa na nasze postrzeganie rzeczywistości? Czy jesteśmy obiektywni? Taki jest tytuł dzisiejszego live'a. To, o czym będę mówiła w nim, jest opisane w książce Stephena Coveya 7 nawyków nieszczęśliwej rodziny, tylko 7 nawyków skutecznego działania, bo jest jeszcze książka 7 nawyków szczęśliwej rodziny. <laughs> Więc Stephen Covey spotkał się z pewnym eksperymentem, który został przeprowadzony w Harvardzkiej Szkole Biznesu. Wykładowca rozdał swoim studentom kartki z rysunkami. I połowa studentów otrzymała szkic przedstawiający młodą, atrakcyjną kobietę, natomiast druga połowa na swoich kartkach miała rysunek staruszki. Wykładowca polecił, aby studenci przez 10 sekund bardzo dokładnie przyjrzeli się rysunkowi, który otrzymali. Potem zabrał te rysunki i na ekranie monitora wyświetlił inny rysunek, w którym można było dopatrzeć się zarówno wizerunku młodej kobiety, jak i staruszki. Co się okazało? Że prawie wszyscy studenci, którzy mieli wcześniej na kartce wizerunek młodej kobiety, na ekranie monitora też zobaczyli młodą kobietę, a większość z tych, którzy na ekranie mieli staruszkę, również staruszkę widzieli na ekranie monitora. Następnie wykładowca poprosił na środek jedną osobę, która widziała staruszkę i jedną osobę, która widziała młodą kobietę i doprowadził do konfrontacji między nimi. No, dyskusja była dosyć burzliwa, nie należała do łatwych. Oni nawzajem przekonywali się do swoich racji, byli przekonani, że ta druga osoba się myli. I tutaj przedstawię fragment tego dialogu, zacytuję. Jak to stara? Ona nie ma więcej niż 20, góra 22 lata. Daj spokój, żartujesz? Ma 70 i to z okładem. Co z tobą? Nie widzisz, czy co? To młoda, czarująca dziewczyna. Chętnie bym się z nią umówił. Czarująca? Stara wiedźma. <laughs> Właśnie, dyskusja bardzo <laughs> burzliwa.
Po pewnym czasie troszkę się ta dyskusja uspokoiła i zaczęli studenci omawiać szczegóły tego rysunku i argumentować, co świadczy o tym, że jest to staruszka, a co świadczy o tym, że to jest młoda kobieta. No i doszli po jakimś czasie do porozumienia. Ci, co na początku widzieli staruszkę, zobaczyli młodą kobietę i odwrotnie. Ale ciekawe jest to, że jak tylko odwrócili wzrok i popatrzyli jeszcze raz na rysunek, to znowu widzieli to, co na początku. Ciekawe jest też to, że jak ta dyskusja jeszcze nie była taka <laughs> merytoryczna i na początku wszyscy byli jakby tylko jakby skupieni na swoim punkcie widzenia, to przed tym eksperymentem ta grupa studentów miała możliwość przekonać się, że istnieje inny punkt widzenia, a mimo to w czasie tego eksperymentu początkowo tylko nieliczni właśnie podjęli ten wysiłek, żeby popatrzeć z innej perspektywy na sytuację. No ale ostatecznie po pewnym czasie doszli do porozumienia. I co pokazuje ten eksperyment? Że to, jak patrzymy na rzeczywistość, jest uwarunkowane naszym dotychczasowym doświadczeniem, że właśnie nasza historia życia, nasze środowisko, w jakim wzrastaliśmy, mocno właśnie wpływa na to, jak postrzegamy to, co się aktualnie dzieje. I często jest tak, że jednocześnie jesteśmy przekonani, że jesteśmy obiektywni. I jeżeli inna osoba inaczej opisuje tą samą sytuację, co my, no to jesteśmy bardzo mocno przekonani, że ta druga osoba się myli, a my mamy rację i próbujemy to wykazać. Zazwyczaj druga osoba ma podobną postawę, no i spór gotowy. Nie możemy się porozumieć, dochodzimy do ściany. No i też Stephen Covey zadaje takie pytanie, jeżeli to 10-sekundowe doświadczenie tak mocno uwarunkowało studentów, to jak bardzo mocno warunkuje nas cała nasza dotychczasowa historia życia.
Co możemy z tym zrobić? Dwie rzeczy. Po pierwsze, uświadomić sobie, że w ogóle istnieją takie uwarunkowania. A po drugie, otworzyć się na inny punkt widzenia i spróbować go zrozumieć. Wtedy poszerza się nasze spojrzenie, a nasze te wszystkie uwarunkowania mają na nas coraz mniejszy wpływ. Taka jest puenta. Mam nadzieję, że to, co tutaj, <laughs> o czym mówiłam Wam w tym live'ie, poszerzyło Waszą <laughs> chociaż odrobinę perspektywę, Wasze spojrzenie. I cóż, chciałam jeszcze powiedzieć, że ten rysunek, o którym mowa w eksperymencie, to jest taki rysunek, który pochodzi ze starej niemieckiej pocztówki jeszcze chyba z końca XIX wieku, tak wyczytałam w internecie. I on jest dostępny w internecie. Ja Wam dam link do jakiegoś artykułu, gdzie można to zdjęcie zobaczyć. Także fajnie by było, jakbyście sobie popatrzyli na ten obrazek i dostrzegli zarówno tą staruszkę, jak i młodą dziewczynę. To na razie. Do zobaczenia. Cześć!